Partnerem medialnym programu jest Antyradio. Sponsorem programu jest Harley Davidson Twin Peaks Warszawa. Sponsorem programu jest Triumph Polska. Sponsorem programu jest Rebel Horn. Witam w programie Motoślad. W dzisiejszym odcinku niebywale zdolny Łukasz postanowił wygrawerować swojego Harley'a. Skuter N S U z koszem Vintage Garage. Lech Potyński opowiada o chińskich markach motocyklowych. Kiedy zobaczyłem w mediach społecznościowych motocykl Łukasza, pomyślałem sobie, kurczę, nie ma zmiłuj, żebym tego motocykla nie pokazał w programie, bo wpakowałeś w niego mnóstwo ręcznej roboty. To się zawsze bardzo ceni na świecie. Nie jakieś tam kupione stokowe wynalazki z katalogu, tylko po prostu ty robiłeś to ręcznie i to nie samo, o czym za chwilę powiemy.
E, tak, tak było. Bazą była Dyna F X D, niebieska, klasyczna. No i tak jeździłem ją parę lat. Później mu-, pomyślałem, że, e, trzeba ją jakoś, e, utożsamiać ze mną, czyli ten motocykl ma stanowić, e, <clears throat> jakąś tam ze mną, e, jedną bazę. E, a że tak naprawdę w drugiej stronie serducha mam żeglarstwo i marynistykę, to pomyślałem, że go zrobię w, e, klimatach marynistycznych i, i, i że będzie to trochę Harley żeglarski, żeglarz taki, e, trochę dziad. E, no generalnie to, co mi w duszy grało, tak, czyli metaloplastyka, czyli tym, czym się zajmuję na co dzień, gdzieś tam, e, dubiemy jakieś zęby, coś w metalu zawsze było. Ten metal był dla mnie plastycznym elementem, że można by go było, mm, w każdą stronę obrabiać, tak.
Obrabiać. No dobrze, ale wiesz, no to robiłeś to dłutem pneumatycznym podobno, ale to są wszystko rzeczy robione dłutkiem.
Tak, dłutem. No generalnie wszystkie te elementy, czyli na przykład rockerboxy, e, ściągałem. Em, na tym był projekt ołówkiem, czyli z łapy. E, I później wszystkie linie i generalnie chciałem głęboki grawer, czyli żeby to weszło w materiał. Tak naprawdę jak wygrawerowałem rockerboxy, to później była taka kupeczka metalu, nie? Sam się zdziwiłem, ile tego wylazło. <laughs> I mówię, czy te ścianki jeszcze mają odpowiednią wytrzymałość, ale tam jest kupa żelastwa, czyli, e, no, nadal działa. <laughs>
Ale wiesz, no nie poprzestałeś, nie poprzestałeś na rockerboxach, zająłeś też amortyzatorami, e, półką, no wszystko praktycznie jest grawerowane, ręcznie.
Klamki, e, dekielki, wszystko tutaj po-, podobałem. Gdzieś tam, e, no na przykład to były różne dziwne, rzeczy do tego użyte, na przykład rurki. Gdzieś tam dobrałem sobie średnicę rurki na amortyzator, nabiłem, wygrawerowałem i część rzeczy do te, tego motocykla znalazłem za garażem. Gdzieś tam w złomie leżała blacha, powyginałem ją, wziąłem tiga, pospawałem i tak ten motocykl wyszedł. Tutaj były dwie osoby, które chciałbym pozdrowić, Badyla, który mi przyspawał pompę, bo się zbiornik nie mieścił na ramę, no i Krzyśka za obszycie kanapy. A tak to wszystko razem z żoną też <clears throat> ten projekt powstawał, czyli malowanie. To też jest jej zasługa, że ten motocykl jest.
No, ona jest z zawodu plastykiem i to do tego chyba złotnictwo uprawiała.
<laughs>
Na tym motocyklu były nakładane płatki złota.
Tak, tak. Płatki złota wykładane, aerograf. No gdzieś tam też sobie w głowie ten pomysł wymyśliłem, jak to ma wyglądać, że ma być jakaś łuska ryby, ma być wszystko związane z nim z wodą. I, i no i się udało chyba.
To wiesz, jak już ma być związane z wodą, to może byś jakiś metalowy syfon zamontował zamiast, wiesz, e, zamiast wlotu powietrza.
<laughs> Może być. Ten projekt ciągle ewoluuje, także coś tam jak mi wpadnie do głowy, to na pewno no, cały czas się zmienia, także na razie jest tak, zobaczymy, co będzie za dwa lata.
No właśnie, bo zauważyłem, że lagi jeszcze z przodu chyba czekają na jakieś, na jakieś przeróbki. Tam z przodu jest najspokojniej, jak chodzi o zawieszenie, natomiast jak już widzę, to ty nie będziesz spał spokojnie tej zimy, tylko będziesz przy nim dłubał.
<laughs> Może być, może tak się zdarzyć, chociaż miejsca w pracowni już coraz mniej, ale spokojnie, coś wymyślimy, zawsze gdzieś tam miejsce na, na jakieś dłubaniny się znajdzie.
No ale masz garaż i możesz sobie tam zejść, to jest garaż pod domem?
E, przy domu, także spokojnie, no akurat jest miejsce na jeden motocykl. <laughs>
No, ale dookoła dajesz radę się ruszać.
Tak, tak. No ciężko było na przykład z lakierowaniem, no bo nie, nie miałem komory czy, czy cokolwiek i wszystko robiliśmy tak naprawdę garażową robotą. Gdzieś tam jak e, chciałem, żeby był w grubym brokacie. Moi rodzice kiedyś prowadzili sitodruk, więc wziąłem ten brokat z sitodruku, dowaliłem do farby, <laughs> prysnąłem, pomalowałem i, i gdzieś tam jakieś kolory wybrałem.
Ale wiesz co, pomyślałem sobie, że protetyka to jest też precyzja, to są jakieś takie, to jest wykonywanie pewnych elementów, które później radośnie można nosić na szczęce. Robione to jest w sposób bardzo perfekcyjny, no bo nie możesz się pomylić i w momencie, kiedy przeniosłeś swoje umiejętności protetyczne na grawerkę na motocyklu, to, to świadczy o tym, że ludzie mogą zupełnie spokojnie do ciebie zaglądać i robić sobie zęby, bo no nie, nie zrobisz żadnej fuchy.
Tak, nie będzie lipy. <laughs> No.
Czas by na pozdrowienia dla twojej żony, no bo rzeczywiście duży wkład w dopracowanie motocykla.
Pozdrawiamy, Ania. I młodego też. <laughs>
No właśnie, rozmawialiśmy też, ja przed, przed zdjęciami rozmawiałem z twoją żoną, czy wsiada w najbliższym czasie na motocykl, a ona bez słowa pokazała na młodego i powiedziała, że chwilowo ma inne zajęcia, ale też pewnie wsiądzie na motocykl.
No mam taką nadzieję. Też myślałem, żeby do tego projektu dokopytować kosz i wtedy małego wrzucać do kosza. No zobaczymy, jak to dalej wyjdzie. Na pewno ten motocykl mu oddam kiedyś, bo nie sprzedam go, no zostaje w rodzinie i, i, i pomyślałem, że jak młody będzie się dobrze uczył, to mu kiedyś go dam.
Ja już sobie wyobrażam, jak ten twój kosz będzie wyglądał, bo nie zrobisz czegoś takiego przyziemnego, tylko z pewnością będzie piękny. A na imprezach, wiesz, na których ostatnio byliśmy nawet z Marcinem, operatorem i z niedościgłym Waldemarem, bardzo wiele rodzin przyjechało na zlot Triumfa właśnie z koszami, po to tylko zamontowanymi, żeby dzieci mogły w nich jeździć.
No właśnie te, taki jest plan, żeby, żeby gdzieś to z tą kulturą motocyklową też młodego e, nasiąkać go jak gąbkę, żeby e, no już w tym żył, nie? Zobacz.
No on, on tym żyje, bo twoja żona powiedziała, że on nie zasypia przy bajkach, tylko przy filmach z Harley'ami.
Dokładnie, jak mamy taki kryzys w samochodzie, że on jedzie i już po prostu nic nie działa, to odpalamy mu filmiki na YouTubie z harasami i, i po prostu no już jest spokój.
No to jestem spokojny o to, kto będzie jeździł tym motocyklem za wiele, wiele lat, jak tylko podrośnie. Powiem ci tak, szacunek wielki za robotę, szacunek za to, co potrafisz zrobić. Jak mi powiedziałeś, wiesz co, zrobiłem to wszystko sam, tymi rękoma, to pomyślałem sobie, kurczę, musisz się pojawić w Motośladzie, bo takich ludzi, e, którzy potrafią aż tyle zrobić, jest niewiele, niewielu. E, widziałem kiedyś e, motocykl cały wytatuowany, bo było obszyty skórą. To już widziałem. E, natomiast motocykla tak grawerowanego jak twój jeszcze nie, dlatego szacunek i dzięki ci wielkie, że zechciałeś go pokazać.
Dziękuję również za to, że mogłem do was przybyć i gdzieś go tam zaprezentować. Super.
Proszę Państwa, te czasy były dziwne. Powstawały mm, samochody trójkołowe, czterokołowe, ale maleńkie z silnikami motocyklowymi. Wszystko dlatego, że trzeba było jakoś zabrać rodzinę. Powstawały też skutery, które były używane przez ludzi wykwintnych. Zwykle skuterami jeździli panowie w garniturach, panie elegancko ubrane w kretonowe sukienki. Natomiast kiedy już po tej wstępnej fazie miłości pojawiało się dziecię, no to trzeba było jakoś je zabrać w drogę i powstawały kosze. No nie sądzę, żeby nasz Marcin wszedł do tego kosza, wątpię, może jedna noga, a resztą musiałby się podpierać na wrotkach, ale małe pachole mieściło się w takim sprzęcie. To jest N S U.
To jest N S U, tylko powiedzmy jeszcze od samego początku. N S U Lambretta. Zanim było N S U, ma-, Marka N S U się zaczęła bratać z Lambrettą, po prostu kupiła, e, licencję na wytwarzanie skuterów. Marka N S U bardzo miała fajne tradycje przedwojenne w budowaniu motocykli, natomiast jeżeli chodzi o skutery, no to zaczynali od zera, od niczego. Więc wzięli dobry projekt od Włochów, produkowali go przez kilka lat. Później jak licencja wygasła już na N S U Lambrettę, zaczęli robić swoje modele N S U Prima i jeden z takich modeli tutaj właśnie mamy.
Mm, wiesz, no nawiązań pełno tutaj widzę pod znaczkiem N S U, biegi w ręce, w lewej łapie, prze-, przełączane pewnie perfekcyjniej niż w naszym komarze. Do tego wszystkiego kosz. Ty miałeś jakieś dylematy, czy to jest oryginał. To jest oryginał.
Ja miałem dylematy, natomiast tak jak powiedziałeś, różne konstrukcje, em, się pojawiały i niekoniecznie to musi być kosz, y, do, dedykowany do N S U. Mógł to być, mm, robiony przez daną jakąś firmę i po prostu do innych sprzętów też pasujący.
No wiesz, ja widziałem też Lambretty z koszem, natomiast nie wierzę w to, żeby to był taki totalny samodział, bo tu widać masę szczegółów, które były bardzo dopracowane. Zwróć uwagę na pokrywę bagażnika, ona jest takim przetłoczeniem. Nie sądzę, żeby jakiś rzemieślnik bawił się w tłoczenie tego typu rzeczy. To musiało iść spod jednej sztancy, jednego uderzenia i bum. Bardzo fajne siedzenia, naprawdę klasyczne wręcz powiedziałbym i naprawdę bardzo fajnie wyglądające. Klasyczny pedał hamulca w nodze. No i tutaj mamy dwa przełączniki, jakby dwie stacyjki. Powiedz, co one załatwiają.
E, No załatwiają to, że, e, N S jest palony, no z kluczyka można powiedzieć, czyli tutaj nie mamy takiego rozruchu tradycyjnego kopniakiem, tylko mamy instalację zrobioną tak, że ona odpala z rozrusznika.
Dynastarter.
Dokładnie.
Słuchaj, to były sprzęty, ja nie wiem, czy one w ogóle były sprzedawane w Polsce jako N S U Lambretta.
Oficjalnie nie. Lambretta jako taka była w Polsce sprzedawana i o tym doskonale wiemy.
Za dewizy.
Oczywiście. E, natomiast N S U Lambretta w Polsce raczej się nie pojawiała. Wiesz, to był za biedny rynek tak naprawdę. No oni, oni mieli jakieś ciągoty na jakieś, wiesz, zagraniczne, tam gdzie, jak to się mówi, mocno dolarowe rynki, gdzie, gdzie to można było klienta, e, bogatszego znaleźć. No to u nas w Polsce to się w ogóle nie opłacało tego sprzedawać.
Dobrze, to teraz pomijając Dynastarter, bardzo fajne rozwiązanie, jest stosowane w wielu skuterach takich z wyższej półki, powiedzmy. Jeden z takich skuterów to chyba Leo żona ma, Megi.
No dokładnie, no tam to już przez ileś lat jest ten sprzęt, y, Tatran piłowany i zdaje egzamin.
I też ma Dynastarter.
Dokładnie, no Czesi się lubowali w takich wynalazkach. I co jeszcze chciałbym dodać, no Lambretta oczywiście też wychodziła, można było sobie ten wynalazek zamówić, natomiast powiem szczerze, że ludzie, którzy za tamtych czasów to użytkowali, to tak średnio ciepło się o tym wypowiadali.
A o, o Tatranie?
E, Nie, o Dynanostarcie, bo no, różne figle potrafił płatać i preferowali do mniej takich konstrukcji skomplikowanych, jednak kopniak był lepszy.
No dobrze, był lepszy, a poza tym to mimo wszystko można było zapalić spychu, umówmy się, dawało radę. E, dobrze, Powiedz mi, to jest sprzęt, który jest własnością jakiegoś kolekcjonera, czy po prostu ktoś kupił, bo się zakochał w tym designie?
No to się już robi kolekcjoner, widzę. Chodzi o to, że pan kupił sobie i jak zwykle było powiedziane, coś z gaźnikiem. Ja zauważyłem, że ludzie, którzy sprzedają sprzęt nie na chodzie, to nauczyli się bardzo ładnie mówić tym kupującym, że jest coś z gaźnikiem. Natomiast po rozbiórce okazuje się tak, biegi nie działają, nie ma tego, nie ma tamtego, ale no koncepcja coś z gaźnikiem cały czas żyje. No.
Dobrze, no tak, bo jak już wszedł w trysk, to były późne dosyć czasy, w związku z powyższym coś z gaźnikiem zawsze kojarzy się z jakimś sprzętem wiekowym, już delikatnie mówiąc. E, klasyczna rzecz, elektryka w tych sprzętach. No wiadomo, że Dynastarter, czyli musiał mieć akumulator.
No nawet dwa. <laughs> Musimy pamiętać, jakie były czasy. Nie było tak małych akumulatorów dwunastowoltowych, więc tam są dwie szóstki małe. No i tak, i podejrzewam, że one najwięcej kłopotów mogły robić, jak się nie miało odpowiedniego prostownika i to była gdzieś wieś, no to już miał człowiek problem.
E, dobrze, e, czy nowy właściciel zamierza wykorzystywać także kosz w czasie jazdy, e, w sensie jakaś latorośl?
Nie mam pojęcia, aczkolwiek y, chyba decyzja właśnie była podjęta na tej podstawie, że jest kosz.
E, no właśnie. Pojazdy z koszem zwykle kojarzymy z bojowymi ruskimi czy niemieckimi sprzętami. Natomiast coraz częściej na imprezach, od chociażby na zlocie klasycznych triumfów, pojawiają się też motocykle z koszem, z tego tylko względu, że ludzie, którzy jeździli do tej pory na solówce z kobietą, mają już dziecko bądź dzieci i mówią, słuchajcie, no musieliśmy jakoś całą rodzinę zabierać. To jest też bardzo fajna koncepcja, bo dzięki temu dzieci łapią te, ten, tego bakcyla jazdy jednośladem, choć w tym przypadku to już nie do końca jednoślad. No dobrze, jeżeli dasz radę powiedzieć mi na koniec różnicę między taką typową Lambrettą, a właśnie tym N S U. Dynastarter pewnie to główna różnica.
No tak, no troszkę kształty się zmieniały, ale jak postawimy Lambrettę obok, mam nadzieję, że już niedługo, no to się okaże, że większość rzeczy jest bliźniaczo podobnych. Oni po prostu pomimo tego, że skończyła się licencja, wszystkie te rzeczy, które się sprawdziły, wykorzystywali do samego końca.
A po co poprawiać coś, co idealne? Dzięki ci bardzo.
Dziękuję bardzo.
Wiesz co, ja ubolewam nad tym, że tak rzadko w moich programach pojawiają się skutery. Trochę ich pokazujemy, natomiast na rynku jest mnóstwo firm, które walczą o klienta, w tym firm chińskich. Czy coś wiesz na temat tego, bo chińskie produkty zostały obarczone jakimiś cłami bandyckimi, powiedziałbym nawet.
Powiem ci, że pierwsze słyszę to coś, wielki skuter, trzysta pięćdziesiąt marki Q J Moto. Nie znasz, ale pewnie poznasz. Tutaj kosztuje dwadzieścia jeden tysięcy, więc nie sądzę, żeby to było jakimś wielkim cłem obłożone, ale wiesz co, zaraz podejrzewam, że zaraz będą, dlatego że wiesz co, one są jakby jakościowo w niczym nie ustępują tym tak zwanym markowym. Notabene te markowe są robione dokładnie w tych samych fabrykach.
Tylko te nie, wiesz, Q J Moto nikomu się z niczym nie kojarzy. Natomiast, wiesz co, jest tani technologicznie, dokładnie taki sam jak jakieś tam, wiesz, wiodące skutery i, i, i Europa, wiesz co, chyba jakoś musi się, czy reszta świata, musi się po prostu przed tym bronić, bo oni cenami po prostu zarżną, wiesz, resztę świata.
Wiesz, no i skuter jednej bardzo dobrze znanej firmy z śmigłem na masce e, też ma całe bebechy chińskie.
Jest robiony w Chinach, tak? Mało tego, wiesz co, e, ten, ta fabryka, która, wiesz, robi to coś z tym biało-niebieskim śmigiełkiem, to też robi, wiesz, chińskie skutery pod chińską nazwą, które są zdecydowanie e, tańsze. Natomiast oni mają jeszcze jedną zaletę, bo przeważnie, wiesz co, dużo bardziej są dopasione elektroniką w porównaniu, no właśnie do jakiejś tam, wiesz, Yamahy, B M W czy K T M-a, to ci Chińczycy nie dość, że ceną, to jeszcze jakby elektroniką tutaj, wiesz, usiłują walczyć.
Ale powiem ci, że to jest też, to jest też takie podejście do sprawy, które pokazuje, że oni muszą stworzyć produkt, który będzie naprawdę powalał na kolana, dlatego też są tak dopasione, dlatego mają tyle dodatków. Zontes przykładowo, też marka chińska, ale naprawdę bardzo, bardzo mocno przeskakująca konkurencja, jak chodzi o wyposażenie i tym wygrywają te firmy.
No to prawda, wiesz co, jak sobie policzyłem, to dobrze, już bez reklamy, ale jest taki pomarańczowy motocykl o pojemności dziewięćset, e, zwany też europejskim motocyklem i ten sam motocykl w chińskim, wiesz, wydaniu, czyli Voge, kosztuje, wiesz co, tak jest doposażony elektroniką, że ten pomarańczowy motocykl kosztuje trzydzieści tysięcy więcej w takim samym ukompletowaniu. Wiesz, za te trzy literki ja po prostu mentalnie nie jestem skłonny dać trzydzieści tysięcy więcej, tak? A jest robiony, przepraszam, na tej samej linii produkcyjnej.
Lechu, ale wiesz, za markę się płaci, za to, że masz taki, a nie inny napis na sprzęcie się płaci, ale powiem ci tak, jak patrzę na wyposażenie na kierownicy, na to, co tu jest zamontowane i jak to jest zrobione, no naprawdę nie odbiega od tych sprzętów, które były, mam, nie odbiega, wiesz co, zaczyna mnie już wkurzać takie podejście do e, chińskich pojazdów.
No właśnie.
E, wiesz co, oglądałem ostatnio katalogi samochodów chińskich i brońcie się producenci europejscy, żeby oni tak masowo nie weszli na rynek, bo jakość wykonania, jakość skór w tych samochodach jest po prostu powalająca. Są to też samochody elektryczne o zasięgach naprawdę powalających na kolana, a jak bierzemy się za pojazdy, które, no nie ukrywam, niedługo zdominują rynek, bo wspomnieliśmy o jednej bardzo fajnej rzeczy, że ta sama firma produkuje coś, o czym wiele firm produkujących motocykle zapomniało. Yamaha przestała produkować e, e, Dragstara, Szkoda, bo to był taki fajny kruzerek, a oni zrobili co?
A oni zrobili cruisera z silnikiem V cztery o pojemności sześćset pięćdziesiąt centymetrów i naprawdę jest bardzo ładnym motocyklem. Jeszcze nie miałem okazji jeździć, ale już nie, niedługo pewnie tak. Natomiast wiesz, to ta sama firma też, że tak powiem, już ma, co prawda jeszcze nie schomologowany, ale już ma litrowego sporta, tak? Cztery, wiesz, czterocylindrową rzędówkę i nie sądzę, żeby jeździła, wiesz, to gorzej niż cała reszta konkurencji na świecie, bo się przymierzają do startów w różnego rodzaju, wiesz, mistrzostwach świata, tak? Chińczycy litrowym, wiesz, litrową czwórką, no. Świat się kończy.
Nie, świat się zaczyna, bo widzisz, to jest też ważna sprawa, dostępność, jak chodzi o cenę. Oni wchodzą na rynek, być może to jest taki typ działania, trochę dumpingu na początek, żeby ludzi przekonać, potem ceny pewnie pójdą w górę, natomiast myślę, że zdobędą rynek i nie sądzę, żeby w obecnych czasach, patrząc na jakość tych sprzętów, ktoś powiedział, wiesz co, no nie przyznam się, ale mam chiński sprzęt. Nie. My mamy naprawdę sprzęty, które potrafią dokonać cudów, są niezawodne, silniki są robione bardzo precyzyjnie, silniki wytrzymują naprawdę duże przebiegi i tu nie ma tego strachu. Ja widziałem ostatnio pojazd pewnej też znanej japońskiej firmy, w którym silnik się rozleciał po czterdziestu tysiącach. Nie sądzę, żeby oni sobie pozwolili na to, żeby te silniki padały.
No wiesz co, ja nie słyszałem w ogóle o takim przypadku w Polsce, ani w ogóle nigdzie indziej, wiesz, fora internetowe pełne są różnego rodzaju tam narzekania na różne, na różne marki, że to się psuje to czy tamto, natomiast w stosunku do tych chińskich pojazdów to głównym zarzutem to jest to, że są chińskie, tak? I wiesz, ja, a żadnych innych to, to nie słyszałem. Zgoda, wiesz, to kilka lat, no kilkanaście lat temu bardzo złą robotę jacyś tam, wiesz, importerzy robili w Polsce, bo sprowadzali takie najtańsze z możliwych skutery. Gość mi się chwalił, że on za ten skuter u producenta płaci sto pięćdziesiąt dolarów. Wiesz, no co może być za sto pięćdziesiąt dolarów? To to samo, wiesz, jak z klapkami za trzy złote w supermarkecie. Wiadomo, że są dziadowskie, ale jak chcesz porządne, to ci Chińczycy też ci zrobią porządne. Przecież to w końcu oni jako pierwsi posadzili lądownik, wiesz, po ciemnej stronie Księżyca, czego nikt jeszcze inny nie potrafił zrobić. A oni sobie radzą z takimi rzeczami. No wiesz, notabene większość firm te swoje motocykle produkuje w Chinach po prostu, tak? Tylko się tam specjalnie tym nie chwalą.
Ja mam kombinezon pewnej znanej firmy, który ma w środku Made in China. Proszę Państwa, ten czas przełomu w rozumowaniu nadchodzi, powoli nadchodzi, ale myślę, że eksploduje z dużą mocą i, i kiedyś, pamiętam, jak Korea wchodziła z pewną marką telefonów i telewizorów. Mówiono, co to za jakiś badziew, w ogóle nie znamy tej firmy. Teraz? <laughs> Dzięki Ci bardzo.
To samo, przepraszam, było z samochodami Kia, już wymienię to, wiesz, co za gówno jakieś chińskie, azjatyckie, teraz nikt tego nie powie, a wiesz, te, te samochody są naprawdę bardzo wysoko plasowane i słynne z niezawodności.
Tak, tak, tak powiedział Lech Potyński. Dzięki Ci, Lechu.
Dzięki.